Kolejne ważne zagadnienie, które musisz znać, to dziedziczenie, czyli przejmowanie wartości przez elementy podrzędne od elementów nadrzędnych. Cześć, z tej strony Kazimierz Pin. Witam Cię na kanale ModestProgrammer, gdzie pokazuję, jak nauczyć się programowania i zostać programistą. Czyli jeżeli mamy jakiś element nadrzędny, dodajmy sobie tutaj div class na przykład card i wewnątrz ustawimy jako elementy podrzędne nagłówek H5, testowy nagłówek, następnie jakiegoś diva H6, nagłówek 6 i na przykład jakiś paragraf lorem 20. Czyli mamy element nadrzędny, następnie ten element jest elementem podrzędnym dla tego elementu, tak samo ten jest dla tego i tak samo ten element jest podrzędnym zarówno dla tego elementu, jak i dla tego. I podobnie nasz paragraf jest elementem podrzędnym dla tego diva oraz dla tego diva. I teraz na czym polega dziedziczenie? Jeżeli ustawimy style dla tej klasy card, czyli kropka card, ustawmy na przykład kolor na czerwony. Żeby to wszystko było zgodne z najlepszymi praktykami, to zmieńmy sobie tylko tutaj na wartość szesnastkową. No i jeżeli teraz zapiszę, to zauważ, że wszędzie ten kolor został zastosowany dla wszystkich elementów podrzędnych, czyli my ustawiamy kolor tylko dla tego diva, natomiast jeżeli nie zostanie on nadpisany, to jest on zastosowany do wszystkich tych elementów podrzędnych. Czy to dla nagłówka, czy to dla innego nagłówka H6, który jest kolejnym podrzędnym elementem, czy to dla tego paragrafa. Wszędzie dla tych elementów podrzędnych zostało to zastosowane. Oczywiście to możemy później zmienić, nie? Jeżeli tutaj chcemy ustawić jakiś inny kolor, wystarczy, że damy sobie tutaj jakąś klasę card, no niech to będzie po prostu card header, to ten kolor sobie oczywiście możemy zmienić. Natomiast do tego czasu, aż ten kolor nie zostanie zmieniony, niech to będzie biały, to będzie ustawiony kolor elementu nadrzędnego. Natomiast jeżeli to zmienimy, to faktycznie również zostanie to zastosowane. I teraz jeszcze taka ciekawostka, jeżeli tutaj ustawiamy kolor szesnastkowo i mamy 6 takich samych znaków, czy to liter, czy to cyfr, to możemy to skrócić tylko do 3 i to zadziała również tak samo.
Także tutaj bardzo istotne jest zrozumienie, jak działa tak jakby to nasze drzewko, czyli zobacz, tutaj mamy ten element card i to jest cały ten element, który teraz jest na górze podświetlony na niebiesko, czyli to jest ten element nadrzędny. No i tutaj wewnątrz, wszystko to, co jest wewnątrz, czyli H5 i ten div, to są elementy podrzędne dla tego elementu i one właśnie będą dziedziczyć style nadane przez ten element nadrzędny, ewentualnie mogą je sobie później zmienić, ale domyślnie będą pobierały wszystkie style elementu nadrzędnego. I tak samo, jeżeli sobie ustawilibyśmy tutaj klasę card div, czyli jest to element podrzędny card, to możemy sobie ustawić na przykład kolor żółty i wtedy to dotyczy wszystkich elementów wewnątrz tego diva, czyli tak samo H6, jak i paragraf, z tym, że dla H6, czyli dla tego card header już sobie ustawiliśmy na biały, natomiast nasz paragraf teraz ma żółty, bo tym razem dziedziczy po card div, czyli najpierw są style od głównego elementu, które później możemy nadpisać. Jeżeli nadpisaliśmy dla card div kolor żółty, to jest on zastosowany dla tych elementów, dopóki nie zostanie on nadpisany. Także card header sobie nadpisaliśmy i tak samo możemy sobie tutaj nadpisać nasz paragraf. Na szybko tutaj jakąś nazwę wpisałem card myślnik P. No i tak samo tutaj sobie możemy ustawić kolor, jaki chcemy. Powiedzmy, że tutaj w tym przypadku ustawimy sobie ten kolor aqua, tylko ustawiamy go szesnastkowo. No i osiągnęliśmy taki efekt, jaki chcieliśmy. Czyli nasz header ma kolor biały, a tutaj ten paragraf ma kolor taki jasno niebieski. Także pamiętaj o tym, że jak nadajesz style dla elementu nadrzędnego, czyli dla tego rodzica, to będzie on zastosowany do wszystkich elementów tych dzieci, czyli tych elementów podrzędnych, natomiast możemy je jak najbardziej później zmienić i dostosować do naszych potrzeb.
To wszystko na dzisiaj. Jeżeli taki film Ci się spodobał, to koniecznie dołącz do mojej społeczności, gdzie również będziesz miał dostęp do dodatkowych materiałów i przede wszystkim bonusów. Link do zapisów znajduje się w opisie pod filmem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.